Już po raz dwunasty w Collegium Polonicum odbyło się Słubickie Forum Organizacji Pozarządowych. O forum oraz działalności organizacji pozarządowych mówi prezes zarządu Fundacji na rzecz Collegium Polonicum pani Magdalena Tokarska.
Mgnienie oka, to zależy, jak na to popatrzeć. Fajnie, że dwunaste. Doskonale, że chcą ludzie przychodzić. Doskonale, że organizacje rozwijają się i ciągle powstają nowe. To chyba jest najfajniejsze w tym wszystkim. I tak jak pan powiedział, koordynowanie, może nie, to za twarde słowo. Współpraca, wzajemna wymiana informacji, doświadczenia, przekazywanie wiedzy z różnych źródeł, bo zawsze mamy jakichś gości przecież i z poziomu rządowych projektów, i samorządowych, i międzynarodowych. I chyba to jest istotne, żeby jak najwięcej wiedzy, jak najwięcej korzystać, inspirować się i po prostu działać, no bo społeczeństwo obywatelskie wtedy się rozwija, myślę, że najlepiej. Najfajniejsze projekty są wtedy, kiedy łączymy potencjały, kiedy wymieniamy się tym, co mamy najlepsze, najmocniejsze. No, a nierzadko jest tak, że w każdej organizacji jest jakaś specjalność. Jest, jesteśmy w czymś lepsi, no bo mamy fachowców w danej dziedzinie. Jeżeli to połączymy, no to mamy szansę sięgnąć po duży projekt.
W forum uczestniczyła pani Adela Gąsiorowska, zastępca dyrektora Narodowego Instytutu Wolności, Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego.
Oczywiście organizacje działające lokalnie są dla nas bardzo ważne, bo tak naprawdę to właśnie na poziomie lokalnym dzieje się najwięcej i najwięcej można zrobić. Zresztą tak też no, skonstruowany jest system działania naszego kraju, gdzie najwięcej powinno dziać się w samorządach i gdzie samorządy powinny współpracować ze społeczeństwem obywatelskim. Dlatego między innymi takim zadaniem nas jako instytutu jest wspieranie właśnie lokalnych organizacji. I dzisiaj podczas tego spotkania będziemy z organizacjami rozmawiać na temat tego, jak mogą one zgłaszać się do nas po dofinansowania. Generalnie liczba organizacji pozarządowych stale rośnie w Polsce. Oczywiście są pewne trendy zmienne, przykładowo rejestruje się coraz więcej fundacji, w przypadku stowarzyszeń ten przyrost jest coraz mniejszy. Natomiast na pewno możemy właśnie zauważyć to, że cały czas społeczeństwo jest aktywne i zakłada coraz to nowe organizacje. Jak pokazują statystyki, najwięcej jest organizacji działających w obszarze sportu i turystyki, no bo to też są takie bardzo naturalne obszary, w których chcemy się na co dzień angażować, ale również w innych dziedzinach, na przykład pomocy społecznej, zdrowia jest bardzo dużo organizacji. Istnieją oczywiście też różne organizacje, na przykład działające w obszarze ochrony praw człowieka czy klimatu, więc tak naprawdę w każdej dziedzinie naszego życia powstaje bardzo wiele organizacji i wiele z nich również działa cały czas tak długofalowo.
Tak, w tym roku mamy już kolejne, dwunaste Słubickie Forum Organizacji Pozarządowych. Bardzo się cieszymy, że możemy się właśnie raz w roku spotkać ze wszystkimi organizacjami, nie tylko z gminy Słubice, bo wiem, że mamy gości również spoza. I to jest takie właśnie nasze święto, że możemy się spotkać, możemy porozmawiać, wymienić się dobrymi praktykami, pomysłami na projekty. I tak naprawdę to się tutaj dzieje.
I teraz jest to też pierwsze forum, gdzie jest nowa pani burmistrzyni, pani Marzena Słodownik, który, która jak wiemy wywodzi się z organizacji pozarządowych, więc to, to forum, to święto jest tym bardziej bliskie jej sercu, więc cieszymy się bardziej, że możemy dzisiaj tutaj razem być. I co? No mam nadzieję, że program jest na tyle ciekawy, że tutaj naszym gościom się spodoba i miło spędzimy te najbliższe trzy godziny. Zawsze forum organizujemy tak na około pięćdziesiąt, pięćdziesiąt osób. Organizacji pozarządowych jest też kilkanaście albo nawet i kilkadziesiąt, ale około pięćdziesięciu osób zawsze mamy tutaj na sali.
W ustawie o samorządzie gminnym określone zostały podstawowe regulacje związane z budżetem obywatelskim. Oto co o budżecie obywatelskim powiedziała burmistrz Słubic pani Marzena Słodownik.
No, budżet obywatelski gdzieś mi w duszy grał już od dawna. Oczywiście każde forum, wracaliśmy do tematu, fundacja wracała do tematu z gminą, natomiast jakby nic nie szło, nic, nic nie szło za tym, za tymi rozmowami. Natomiast no, ja to też miałam w kampanii wyborczej. No i budżet jest takim narzędziem, które daje mieszkańcom prawo decydowania, e, sprawstwa, bo to jest najważniejsze, żeby mieszkańcy mieli e, możliwość decydowania o tym, jak ta przestrzeń obok będzie wyglądała. Rozmawialiśmy w jaki sposób, znaczy rozmawialiśmy przede wszystkim o formalnościach, kiedy, co i jak, bo przyszły rok to będzie składanie wniosków, to, będzie, to będą głosowania na poszczególne projekty, a od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku będziemy ten budżet realizować. Także od mieszkańców też dostaliśmy fajny feedback, że oni pytali, na jakie inwestycje, na jakie działania miękkie będzie można pozyskać te pieniądze, więc jeszcze my też nie wiemy, jaki, jaki będzie budżet na i inwestycje i na działania miękkie, bo to też będziemy konsultować z mieszkańcami, ale widzimy entuzjazm i to jest najważniejsze, że chcemy to robić razem z mieszkańcami, bo to będzie bardzo takie narzędzie partycypacyjne. I tutaj nasi mieszkańcy będą mieli bardzo dużo do powiedzenia. Tak więc jakby taką, takim pierwszym zadaniem, które, które grupą naszą roboczą, mamy grupę roboczą do, do spraw budżetu obywatelskiego w, w gminie tutaj, także to jakby te wszystkie kroki zostały e, po kolei rozpisane, no i działamy, tak? No chodzi o to, żeby też e, móc jak najszybciej e, to wdrażać. Wiadomo, że procedury są, no trzeba to wszystko, e, Rada, Rada Gminy musi uchwalić e, jakby całą procedurę, będziemy to robić na początku przyszłego roku, no i działamy i, i tutaj chodzi o to, żeby mieszkańców zarażać tą, tą, tą energią społecznikowską. Oprócz tego budżetu, no to wiadomo, że zwiększone pieniądze na inicjatywę lokalną. Będziemy mieli podział, część pieniędzy będzie na inicjatywę lokalną, część będzie na zieloną inicjatywę lokalną. Także mieszkańcy już o to pytali, czy można w ten sposób sobie te ogródki, te, te podwórka tak zazieleniać, tak jakby chcieli, jak, jak, jak to wszystko prowadzić. Oczywiście, że tak. Dajemy taką możliwość, dajemy takie narzędzie, także będziemy cały czas w kontakcie z mieszkańcami, będzie można na, na każdym etapie tego procesu konsultować i jednocześnie wszystkie informacje będą na stronie gminy.
Słubickie Forum Organizacji Pozarządowych, oprócz ciekawych wykładów oraz wymiany doświadczeń między uczestnikami, było także okazją do poszerzenia wiedzy na temat środków, o jakie można ubiegać się z różnego rodzaju programów dotacyjnych.